Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o tym, co może zabić automatyczna skrzynię biegów, a także o właściwej konserwacji automatycznej skrzyni biegów. Na końcu artykułu znajduje się film o tym, czego nie należy robić przy automatycznej skrzyni biegów. Artykuł o tym, co może zabić automatyczna skrzynię biegów, a także o właściwej konserwacji automatycznej skrzyni biegów. Na końcu artykułu znajduje się film o tym, czego nie należy robić na automatycznej skrzyni biegów. Samochody z automatyczna skrzynia biegów stopniowo, ale z pewnością zyskują popularność, wypierając mechaników. Obecnie ponad 90% samochodów produkowanych przez główne firmy samochodowe jest wyposażonych w automatyczna skrzynię biegów. Automat, dość mocny element samochodu, ale wiadomo, że wszystko można zepsuć. Doświadczenie stacji obsługi pokazuje, że kierowcy nie nauczyli się jeszcze, jak prawidłowo korzystać z automatycznych skrzyń. Zastanówmy się, czego nie robić ze skrzynia automatyczna, aby nie trafiła na śmietnik przed terminem. Serwis. Jednym z najważniejszych aspektów działania automatycznej skrzyni biegów jest terminowy serwis. Producenci z reguły określają w dokumentacji optymalne odstępy między przeglądami, terminy wymiany oleju. Po upływie okresu gwarancyjnego nikt nie będzie biegał za właścicielami samochodów z propozycją sprawdzenia stanu skrzyni biegów. Dlatego jeśli sam nie zadbasz o skrzynię, prawdopodobnie zacznie ona popadać w ruinę z przygnębiającą szybkością. Średnio producenci zalecają wymianę oleju przekładniowego co 65 tysięcy kilometrów przebiegu samochodu. W takim przypadku lepiej połączyć wymianę z wymiana filtra i profilaktyka bloku hydraulicznego. Ogrzewanie. Ogólnie rzecz biorąc, nasi kierowcy SA dobrze zorientowani w reżimie temperaturowym klimatu i dbają o to, aby samochód był rozgrzany przed jazdą. Jednak w przypadku automatycznej skrzyni biegów należy pamiętać, że olej przekładniowy tej skrzyni charakteryzuje się znacznie wyższa lepkością i gęstością, a zatem wymaga dłuższego okresu rozgrzewania, aby zacząć w pełni spełniać swoje funkcje. Jest w tym pewna sprzeczność. Zbyt długi czas rozgrzewania silnika nie jest korzystny dla silnika, ponieważ długotrwała praca na biegu jałowym jest szkodliwa dla silnika, a olej przekładniowy może być nadal zimny, zanim silnik się rozgrzeje. Nie warto decydować, co poświęcić, lepiej zainteresować się zakupem podgrzewacza. Wymiana oleju. Jeśli chodzi o olej do automatycznej skrzyni biegów, warto pamiętać o trzech wielorybach, które mogą łatwo wykończyć jednostkę. Niewłaściwy wybór marki i producenta, niewłaściwy dobór oleju może znacząco wpłynąć na stan skrzyni. Wszyscy producenci automatycznych skrzyń biegów w dokumentacji urządzenia określają nie tylko marki, ale także producentów olejów przekładniowych, które są optymalne dla konkretnego modelu skrzyni.
Wynika to z faktu, że różne marki olejów mają różne współczynniki lepkości, inne właściwości ze względu na różne dodatki. Właściwości te mają znaczący wpływ na powstawanie określonego ciśnienia podczas pracy urządzenia oraz na sposób działania całej jednostki hydraulicznej. Wybrany olej sprawia, że automatyczna skrzynia biegów działa optymalnie. Jeśli zalecenia nie będą przestrzegane, przekładnia będzie działać krócej. Swego czasu bardzo popularne wśród krajowych kierowców były różne eksperymenty polegające na zmianie marki i producenta oleju przekładniowego w automatach w celu poprawy osiągów. Na szczęście smutne doświadczenia żałobników szybko pokazały, że nie warto próbować ulepszać tego, co zostało przemyślane przez doświadczonych inżynierów i przetestowane w warunkach fabrycznych i terenowych przez wiele lat. Kolejna, nie mniej ważna kwestia jest poziom oleju w jednostce. Nie jest tajemnica, że rodzimi kierowcy często kupują drogi samochód i próbują go serwisować albo samodzielnie, albo w tanich, niesprawdzonych stacjach obsługi. W przypadku automatycznej skrzyni biegów wymianę oleju lepiej powierzyć doświadczonemu mistrzowi, który wie, że nieprawidłowy poziom oleju w skrzyni w najgorszym przypadku spowoduje opóźnienie w jej funkcjonowaniu, a w najgorszym po prostu całkowicie ja wyłaczy. Nieprawidłowe korzystanie z trybów pracy. Skrzynia automatyczna posiada szereg trybów pracy, a każdy z nich dostosowany jest do określonego momentu i charakteru ruchu samochodu. Częstym błędem jest nieprawidłowe korzystanie z tych trybów. Wymieńmy te naruszenia korzystania z trybów, które najczęściej powodują wyłaczenie skrzyni, krótkotrwałe przełaczanie z trybu D na N. Takie przełaczenia niedoświadczony kierowca automatu często wykonuje na światłach i w krótkotrwałych korkach. Ale trzeba zrozumieć, że w stanie D w hydrobloku jest ciśnienie, które jest niezbędne do pracy w trybie ruchu, napęd, a w trybie neutralnym ciśnienie to jest uwalniane. Ciągłe zmiany ciśnienia w jednostce hydraulicznej przyczyniają się do szybkiego skrócenia jej żywotności. Nieprawidłowe holowanie. Holowanie samochodu z manualna skrzynia biegów nie jest trudne. Zupełnie inna sprawa jest holowanie samochodu z automatyczna skrzynia biegów. Podczas obsługi automatycznej skrzyni biegów wszystkie części węzła wymagają ciągłego wymazywania. Jest to możliwe tylko wtedy, gdy silnik samochodu jest włączony i działa pompa oleju. Dlatego nie można holować samochodu z automatyczna skrzynia biegów, gdy silnik jest wyłaczony, skrzynia bardzo szybko się przegrzeje i ulegnie uszkodzeniu. Wiele firm producentów automatów wskazuje na dopuszczalność holowania na krótkim dystansie, z reguły nie więcej niż 30 km. I przy prędkościach poniżej 30 km na godzinę. Trzeba jednak zdawać sobie sprawę, że w takim przypadku skrzynia biegów i tak ulega zniszczeniu. Jeśli chodzi o samochody z automatycznym napędem na wszystkie koła, są one jeszcze smutniejsze. Do holowania będziesz musiał albo odłaczyć wał napędowy, albo przetransportować samochód, podnosząc jedna z osi. Zła wiadomość dla tych, którzy uważają za swój obowiązek pomagać sąsiadowi na drodze.
W przypadku automatycznej skrzyni biegów taki altruizm, jak działanie jako pojazd holowniczy, prawdopodobnie doprowadzi do przegrzania skrzyni i jej szybkiej awarii. Ogólnie rzecz biorąc, wszelkie nagłe szarpnięcia samochodem wyposażonym w automatyczną skrzynię biegów SA przeciwwskazane. Przegrzanie skrzyni. Słabym punktem automatów jest ich wrażliwość na przegrzanie. Niestety, większość modeli nie ma zbyt dobrych systemów odprowadzania ciepła. Jeśli samochód zgaśnie, nie próbuj wyślizgnać się z pułapki, może się to udać, ale skrzynia może zostać łatwo zabita. Tarcia przepalona od przegrzania doprowadza do tego, że po wciśnięciu gazu samochód nie ruszy z miejsca, choć obroty silnika wzrosną. Automatyczna skrzynia biegów w samochodzie terenowym. Nowoczesne SUV SA aktywnie wyposażone w automatyczną skrzynię biegów. Niestety, cechy konstrukcyjne takich pojazdów wcale nie mają na celu ratowania życia skrzyni, wzdłużny układ miski olejowej. Skrzynia korbowa skrzyni biegów w prawdziwych samochodach terenowych jest zazwyczaj długa, umieszczona wzdłużnie silnika. Dużą wrażliwość automatów na olej prowadzi do tego, że nawet niewielkie nachylenie wystarczy, aby olej ze skrzyni biegów spłynął, odsłaniając punkt wlotu oleju do pompy. Konsekwencja: praca pompy na biegu jałowym, przegrzewanie się skrzyni. Wyścigi. Nowoczesne automaty w swojej masie nie są w stanie poradzić sobie z momentem obrotowym silnika, w który wyposażony jest samochód. Dlatego nadmiernie wysoka prędkość i częste przyspieszanie samochodu nieuchronnie prowadzi do przegrzania i awarii automatycznej skrzyni biegów. Ogólnie rzecz biorąc, automatyczna skrzynię biegów można śmiało nazwać doskonałym rozwiązaniem dla samochodów miejskich. Należy jednak pamiętać, że w porównaniu z mechanikami skrzynie te wymagają bardziej ostrożnego i uważnego podejścia w procesie eksploatacji. A biorąc pod uwagę, że naprawa automatycznej nie jest tania przyjemnością, lepiej pamiętać o niektórych niuansach jej działania i nie popełniać niefortunnych błędów, które skróca żywotność mechanizmu. Wideo o tym, czego nie należy robić na automatycznej skrzyni biegów.